Hello, hello.
Hello, hello.
Jedziemy.
Tylko po co?
Jedziemy w ciemnościach do wody. Tylko po co? Po monety.
A tam coś będzie?
Tego nikt nie wie, nawet najstarsi Indianie.
Hmm, czyli nie.
Czyli nie. Co ma być, to będzie. Tomuś tłumaczy i objaśniam. Jesteśmy na naszym dobrym. Patrz panie, ja tu nie byłem bardzo dawno. Na pewno tu nie jeden kopał.
Oni mają już wyszabrowane.
Tam są szabrownicy. Elo, elo dziewczyny. Woda była dotąd. Tego jeszcze nie widziałem ci panie tutaj, nie? Zeszło w ciul, nie?
Dno moliste, ale do kopania.
Ale miękkie jest. Ale dołki widać już tu, widzisz? Albo, albo morsy tu chodzą. Pierwszy raz Tomka nad Dobrym. Ciekawe, czy to jezioro będzie dla ciebie dobre.
Tam, gdzie wy mnie prowadzicie, to nic nie ma nikt.
Ja dzisiaj nikogo nie prowadziłem, to tamte rekiny. To chce być kapsel, ale wykopię. Pierwszy sygnał to. Jest kapselek pierwszy. Przy okazji pozdrawiam hi-fi kapsel. Co wykopałeś?
Nic.
Nic. Duży ma sygnał.
Ja mogę wykopać.
Jeszcze do ci.
Siema.
Siema, ciepło?
No tak średnio.
Średnio na jeże.
Bywa lepiej. Latem.
Latem.
On nie jest w lesie, on jest na plaży.
Jeden grosik chyba. Mhm.
On tu coś kopie, czy tylko narzeka?
To nie ma co kopać.
Jak ty machać tylko na boki, a nie ty idziesz, ty idziesz prosto
Każdy wie, że tu nic nie ma.
Jest.
tym kijem. Na boki, lewo, w prawo, lewo, w prawo.
Tadam.
Nie dwa razy w lewo. Je. I patrz, przechodziłeś obok.
Sreberko? Po.
Ja wiem, co ty o siódmej tu robiłeś, se podrzucałeś.
Nie ma.
Po.
Podrzucałeś.
Duży.
Tu nic nie ma.
Ale głęboko czy tak chce?
Tak powiem ci do kostki.
Do kostki. Tu nic nie ma.
Tylko ci kolora.
Tam wędkarz czy detektorysta?
siedem trzydzieści dwa. O takie o.
Jaki typ? Kurde, taką obrączkę. No kurde.
Nie bije oprócz puszek na trzydzieści dwa.
Zobacz, jaka obrączka.
Co?
Obrączka. Tu nic nie ma, ty jesteś mistrz i to w takim miejscu przekopany.
Pierwsza czy stara?
Jezioro nazywa się Dobre. Dla dużego Zbigniewa na razie.
No.
Ta, no tak. Ale mega. dwudziesty trzeci rok.
No.
Piękna monetka, kurde, mistrz.
Występują jeszcze.
Super. Pieniądz.
Ale jaki? Też mam starą monetę. dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty. Ale jazda. Miedzionikiel czy coś, tak bije jak guzik arcyniak. Pięknie. Głębokie piętnaście takie, wiesz? Na trybie gold. Obczaimy czy coś. Kopłem. I co ja kopłem? Wykopałem czy nie? Coś tu wykopałem. Tylko co? Coś on widział. Ale gdzie? Zaślepił. Na oko. Kurde, gold, panie. Kiłik. Skąd ty takie rzeczy kopiesz? Czekaj, sprawdzę.
Nie, no to obok was.
Dziesiątka równa, jak to można ominąć?
Nie wiem.
No my jesteśmy ciapciaki jednak. Ja nie wiem, jakiś sygnał królik Playboya można ominąć. Kapsę. Ładną blaszkę? Pokaż. O, o, nówka sztukę. O kurde, na okonie.
Nie, wykopane.
Ale ładny, nówka sztuka, zajebiście. Żuk! Uwaga, ostre. Blachę na ryby fajną ma. A ja mam sygnał dziewiętnaście. Tu trzynastka jest, kurde. Dobra, zobaczymy tutaj dziewiętnastkę. Co tu będzie? Idź. Ameliniu. Że Zbigniew znowu system rozpierdzielił. Zobacz, punca.
Tak wygląda sreberko.
Tak wygląda sreberko. Dwa grosze.
Ja rybkę.
<laughs> A ja tam widziałem rybę małą na brzegu żywą. Nie żywą prawie. Dzisiejsze fanty są tak fajne, że ja się cieszę z ołowiu nawet. Ołów mam w fantach, Irek. Duży zadowolony, srebra nakosił.
Jo, chyba się.
<laughs> Nie no, chociaż dwa srebra to i tak jest na cztery osoby mistrz.
To i niepodzielne.
Nie podzielę. Idziemy w stronę auta. W ogóle nie wiadomo, czy dzisiaj film powstanie jak coś. <laughs> Bo wstyd i hańba. Ale wypad był. Dostałem od kolesia.
Duży Zbigniew jest.
Napisany duży Zbigniew.
Mhm.
Przekazuję oficjalnie, Punca jest świadkiem.
A to ten.
To od gościa, tu, du, tu duży Irek tu jest napisane z tyłu, jak obrócisz.
Weź to ten.
Dziękuję bardzo.
To gościu, który jeździ takim czarnym Mercedesem, łysy chłopak ze Szczecina.
A to ja wiem.
Możecie sobie to stłuc, nie?
<laughs>
Dzięki. To jest tłuczliwe?
Tuż River.
Stary, on tu przyjeżdża, żeby nasze fanty to. Już nie chcę.
Podsumowanie będzie wyglądać tak, że Tomek ma złotówkę, duży dwa srebra, Ja dwie monety i cały czas się śmiejemy.
Tak na skróto, prawda?
Tak, tak na skróty podsumowanie. Punsa że nie będzie się tutaj narażał, wyciągając hajs. <laughs> Po...
Nie wiem, coś się, bo znowu wyda rzeź starego, ja będę musiał.
No właśnie. Także my spakowani. Będziemy się żegnać z rekinami.
Kogo obchodzi, jak zarabia na życie.
<laughs> Tak. I na haciendę, na ciepły rosół i herbatkę, i kawkę. Za dziura.
Taka okrągła.
A tu nie jest pieniądz.
No nie.
Aha. Pokaż rebelka. Zobaczcie, no kurde.
Pasuje. Pasuje. To twoja.
Super.
No wszystko znaleźć. Noże, nie noże.
Fajnie.
Playboye.
Szkoda, że nie ma wagi całkiem.
Q-iki.